Mm, ain't nothing better than watching you smile. Whoa, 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 whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby.
Hej, tutaj L' abeille i mam dzisiaj dla Was kolejną paczuszkę i jest to paczuszka bardzo spóźniona, ponieważ jest ona aż z maja, za co bardzo Cię przepraszam, Weroniko, bo jest to paczka od Weroniki z kanału, żebym teraz nie pomyliła, Life of Handmade D I Y and Vlog. No. I jest to paczka z maja, za co bardzo Cię przepraszam. Nie, nie zapomniałam o niej wcale, tylko po prostu nie miałam czasu, zrobiłam sobie przerwę od paczek, no i tak zeszło parę miesięcy, ale w końcu otwieram i odeślę Ci oczywiście paczkę, w końcu się doczekasz. No i cóż, możemy zacząć. Bardzo ładna karteczka w ogóle, śliczna. No to przeczytajmy, bo widzę, że to jest liścik. Dziękuję Ci, Weroniko, za taki miły liścik i yy, napisałaś, że wysłałaś mi mało życie, ale to naprawdę nie ma znaczenia. Liczy się to, że napisałaś taki śliczny liścik i no naprawdę, że w ogóle coś wysłałaś. Z wielką chęcią odeślę Ci mój, mój wyrób. I tutaj taka śliczna pszczółka jest namalowana. Tutaj nie czytałam listy, żeby nie psuć sobie zabawy. Więc to jak chcecie, to sobie zatrzymajcie, przeczytajcie. Ja nie czytałam, bo no nie chcę psuć zabawy, jak już mówiłam. I oczywiście tutaj napisała Weronika, że zaprasza na, na jej kanał. Ja też Was zapraszam na jej kanał. I linki oczywiście w opisie. Więc tutaj jest koperta z, ze znaczkiem w środku. Oj, skleiła się. No mówię, tyle czasu to leżało, ale w końcu już otwieram. Tak, jest znaczek w środku. <laughs> Jeszcze wielkanocny. <laughs> Jeszcze wielkanocny znaczek, ale to nic. Na pewno jest ważny chyba, co nie? Chyba tak. No, więc dziękuję, z wielką chęcią Ci odeślę mój wyrób. No i przejdźmy do rzeczy. Tutaj widzę wyroby, więc zostawmy na koniec. Ale przejdźmy tutaj do tej paczuszki. Tutaj już widzę, w ogóle fajna ta taśma, taka śliczna, taka koronka jakby. No super. Jocie. Weronika wysłała nam modelinę. Jest to chyba Fimo. W sumie mogłam przeczytać tą listę, bo na pewno tam pisało, co to jest za, <laughs> za modelina. Chwila. Jest to tak, Fimo Effect. Yy, I fajnie, fajnie, bo takiej jeszcze nie miałam. To jest taki zielony, zielona modelina, więc taka jakaś efekt. Zielona.
Pokaż.
Morska.
Głos w tle podpowiada, że jest to morska. No tak czy siak, taki ładny kolor na pewno wykorzystam. I jest to efekt, więc zobaczymy, może jest transparentna czy coś, zobaczymy. Kawałek takiej fajnej wstążeczki. Bardzo fajny kolor, taki perłowy jakby. Co my tu mamy dalej? Plasterki Fimo! Tutaj to chyba nie są plasterki, to są takie serduszka chyba zrobione przez Weronikę. I takie koraliczki. I tutaj są plasterki Fimo, takie fajne owocki, gwiazdki i inne takie rzeczy, więc na pewno się przydadzą. Tu nawet jest pizza! Taka fajna. I banan, i truskawki chyba najfajniejsze. Znaczy ogólnie z tych wszystkich patyczków, co na razie mam, więc no, dziękuję Ci. Te są fajne też takie cukierki, więc dziękuję, na pewno się przydadzą. I co my tu mamy dalej? Takie fajne kuleczki, takich jeszcze nie miałam, to są takie jakby, takie mini perełki, śliczne. No super. I tutaj widzę naklejki, więc to za chwilkę. Tutaj jeszcze mam takie słomeczki, które na pewno mi się przydadzą. Te wszystkie słomeczki, które od Was dostaję, od razu gdzieś znikają <laughs> do wyrobów, więc na pewno się te przydadzą. Te są fajne, te mają jakiś taki brokat w środku. No, więc dziękuję Ci za to. Tutaj jest takie śliczne serduszko z napisem Love. Bardzo ładne. I fabrykaty, uhu! O, i oczywiście moja ulubiona łapka z napisem handmade. Jej! Bardzo są świetne. No nie wiem, mam już całą kolekcję, którą no wykorzystuję tam systematycznie i naprawdę świetne są te łapki. I kółeczka montażowe złote i srebrne, za co bardzo Ci dziękuję, bo takie półfabrykaty na pewno się przydadzą. I tutaj ostatnia rzecz w tej paczuszce. Oprócz wyrobów oczywiście, to naklejki różne. To na pewno wykorzystam do żywicy, więc zobaczmy, co tutaj jest.
Się zaklinowało. Taki fajny konik! Jaki fajny! Dziękuję ci! Ten będzie świetny do żywicy. Tutaj jeszcze mamy takie kwiatuszki. Um, kryształki takie niebieskie. Takiego cukiereczka. Spadło jedno. E, takie dwa kwiatuszki, takie ładne, więc świetne będą w żywicy. Więc dziękuję ci za nie. I takie wstążeczki kolorowe.
<clears throat> Śliczne te naklejki, na pewno się przydadzą. No i przejdźmy oczywiście do wyrobów. Uhu. Yy, śliczną masz tą taśmę w ogóle. No świetne masz te taśmy, patrzcie. Washi tape czy coś. Super. No to otwórzmy.
Jej, tutaj mamy jakby ciasteczko czekoladowe. Świetne, takie realistyczne. Ja nie umiem takich robić realistycznych. Ja bardziej kawaii czy coś tego typu, ale to aż by się zjadło, tylko szkoda, że nie mogę czekolady. No, ale śliczne ciasteczko i taką gwiazdkę z brokatem. Więc dziękuję Ci za wyroby, w ogóle dziękuję Ci za, za paczuszkę. I to już cała paczuszka od Weroniki. Jeszcze raz Ci dziękuję za wszystkie rzeczy, co mi tu wysłałaś. No naprawdę, jestem pod wielkim wrażeniem, że są ludzie, którzy chcą mi to wysyłać. Wiem, że to mówię w każdym odcinku, ale naprawdę taka paczuszka naprawdę potrafi umilić dzień i no na pewno się przyda, więc dziękuję jeszcze raz, Weroniko. Z racji tego, że filmik tam y, wyszedł troszeczkę krótki, to postanowiłam, że otworzę jeszcze jedną kopertę. Jest to koperta od Patrycji i też już jest maja, więc bardzo Cię, Patrycjo, przepraszam, ale w końcu otwieram. No i mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale naprawdę, no zrobiłam sobie troszeczkę przerwę od tych paczek, ale już jestem z powrotem i otwieramy Twoją paczuszkę, więc tutaj są rzeczy, więc otwórzmy z tej strony. Tylko mm, martwi mnie to, że bo ona nie ma bąbelkowej tej, to nie jest bąbelkowa koperta, to oby się nic, no właśnie, oby się nic nie zepsuło. <laughs> Ale to nic, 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 naprawdę. Nie wiem, albo to u mnie się zepsuło. A szkoda, bo śliczne wyroby. Bardzo cieniutki musiał być. O ja cię, szkoda. Dziękuję Ci, Patrycjo, za taki miły liścik. I jeszcze raz przepraszam, że tak późno otwieram. Tutaj patrzę na datę, się lekko załamałam. Jest, yy, Patrycja to pisała trzeciego maja. No i mam nadzieję, że w ogóle obejrzysz ten filmik, bo to już tak długo, dużo czasu minęło i no dziękuję za taki miły liścik tutaj, za to, co napisałaś, bo to naprawdę strasznie poprawia mi humor. I tutaj ułożyłam, ułożyłam tak jakby puzzle i wyszedł puzzle, więc <laughs> okej. Okay. Tutaj, no nie wiem, tutaj troszeczkę popękały te, te charmsy, ale naprawdę są śliczne. Mają takie ładne minki i bardzo fajny pomysł. To jest tak jakby naleśnik z czekoladą. Na szczęście się nie popsuł, więc super sprawa. Yy, tutaj jest taki lód arbuzowy, świetny pomysł i oderwał się tylko patyczek, więc z wielką chęcią go sobie skleję i będę miała pamiątkę. Więc dziękuję. I tutaj ten puzelek, tak pomyślałam, Brat mi w sumie podpowiedział, bo on był taki cienki, może dlatego on się y, zgniótł właśnie albo jak pani przybijała pieczątkę z poczty, albo może, nie wiem, to ja zniszczyłam, jak gdzieś tam odkładałam tą paczkę, ale ja się staram z paczkami obchodzić, no delikatnie, żeby tam nic nie popsuć, więc nie wiem, co się stało. Ale no, jak tam się postaram, to może też się uda skleić. Może sobie go przykleję na kawałek tekturki czy coś, bo też jest ładny, no. Więc Patrycjo, dziękuję Ci za cały ten liścik i naprawdę bardzo miło, że wysyłacie mi te rzeczy. No i no naprawdę super ten liścik, szkoda, że się połamały te rzeczy, więc na przyszłość mówię Wam, żebyście wysyłali w kopercie bąbelkowej. To jest parę groszy więcej się płaci za kopertę bąbelkową, a przynajmniej się nie zepsują te rzeczy, więc no, ja Wam dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!